No dzień dobry. Dzisiaj przy katalpie. Masę ostatnio pytań, bo jesień się zbliża, o katalpy. Czemu atakują je grzyby, czemu liście robią się białe i może zaczniemy od tej Michalina, jakby się wycofała, bo tu będzie bardziej widać. Tak jest świeżo po deszczu, ale widać jeszcze. Tak, o tej porze katalpy, wszystkie listki im pokrywają się białym nalotem i to jest mączniak. I co roku, jak znam katalpy, to ten mączniak będzie się pojawiał, czy będziemy z nim walczyć, czy nie będziemy z nim walczyć, ale on się będzie pojawiał, to już takie późne stadium. Tak, mączniaka. Listki są zjadane, te słabsze, te starsze, ale mączniaka najlepiej widać na tych listkach, które są jeszcze młodziutkie. On atakuje takie listki, które... O tu, patrz Michalina, takie bardziej widać to białe. Ale powiem tak, że ten mączniak tak jak na dębach. Co roku będzie i czy my go będziemy pryskać, czy nie, to on w mniejszym czy większym stopniu będzie. Ja nie pryskam u siebie katalpy, też wam dzisiaj pokażę tę katalpę. Jest z nią kilkanaście lat ok. Mam pewność wtedy, że ta katalpa na nic nie zachoruje, ale nie po to tu przyjechaliśmy. Przyjechaliśmy tu po to, żeby rozszyfrować, dlaczego ta katalpa dostała wisciliozę chyba, tak?
Werticiliozę.
Werticiliozę, tak. No z moją głową jest już nie tak. Werticiliozę, tak. No i pierwsze, co mi się nasuwa, spytałem się gospodarza, bo widzę linię kroplującą i ostatnie, no 2-3 tygodnie to tak popaduje sobie możliwie. 2 tygodnie temu to była obfita nawet ulewa, że z wodą nie było co zrobić, zresztą była też wichura, co widać, bambus oderwało. No i tak, jest tu glina, jest tu glina, jest nawadnianie i katalpa miała mokro. Katalpa miała mokro, dolało wody, po deszczu zrobiło się gorąco i po prostu ta katalpa odrobinę się przytopiła. Prawdopodobnie już ze szkółki dostała tą dziedziczną chorobę grzybową i teraz są tego skutki. Korzenie lekko podgniły, plus grzyb i wiązki przewodzące tego drzewa nie podały nam dużo wody do pędów. Jeszcze ten pęd jest prawie zdrów. Przy typowych objawach tej choroby pierścioneczki tu przy rdzeniu powinny być brązowe. To występuje wtedy, gdy katalpa już jest mocno zaawansowana w chorobie i z takim drzewkiem już trzeba się powoli żegnać. Tu mamy troszeczkę grzyba, tak, bo pędy zamierają miejscami, ale jeżeli to szybko opryskamy, na przykład takim preparatem systemicznym jak Ridomil Gold, preparat wniknie w roślinę, w pędy, w liście, w pień, w korzenie. On zabezpieczy przed rozwojem tego grzyba, a drzewko powolutku się odrodzi. Tam trzeba wyłączyć linię kroplującą, żeby więcej tej wody nie dolewało. Można zrobić jeszcze drenaż. Widzę, że tam jest z górki. I teraz tak. Będzie mniej wody w korzeniu. Korzeń puści nowe pędy i poda wodę. Tu roślinie teraz potrzebne jest dużo części zielonych. Ja bym tylko oberwał te liście, które po prostu zgniły i będzie tu na nich się rozwijało jakieś choróbsko. Te wszystkie części, które są zielone, będą tej roślinie chorej bardzo potrzebne, bo one będą asymilować, one będą podawać składniki pokarmowe, ale wszystko co zielone zostawiamy. Te pędy jeszcze ładnie żyją. Ja bym je zostawił, może jeszcze pod jesień pokryją się nowymi liśćmi. Drzewo takiej choroby już się nie pozbędzie nigdy. Ale żeby zabezpieczyć to drzewo przed rozwojem dalszym tej choroby, warto by było jesienią zastosować mikoryzę. Pod wszystkie, bo mamy tu do czynienia z taką piękną aleją i szkoda by było następnych drzewek. Czyli mikoryzę, roślina, katalpa. W tej mikoryzie znajduje się mnóstwo różnego rodzaju grzybów pożytecznych, które żyją w symbiozie z odpowiednimi gatunkami. To drzewko wybierze sobie, dopuści parę grzybków, które będą z nim w symbiozie żyły i wtedy na przyszłość te drzewka będą zabezpieczone. Jeżeli będzie jeszcze padało, jeżeli objawy będą się pogłębiać, można zastosować tymczasem poliwersum. Jest to taki grzyb, który zabija inne grzyby patogenne przy roślinkach i on podratuje. Ale najważniejsze to zrobić drenaż i wyłączyć to automatyczne podlewanie.
Tamte katalpy miały 2 lata. Ta katalpa już ma co najmniej 8 pień. Już bardzo gruby. Tamte posadzone w glinie, tu posadzone w piasku. Tu wiem, że nic mi nie zaleje korzenia, nic mu się nie stanie. Drzewko jest tak w ogóle bardzo odporne na różne, różne czynniki. Nigdy nie pryskałem. Co roku. Mniej czy więcej, ale mączniak jest. Niech sobie jest. Jedyne, co będę musiał pomyśleć, to już w przyszłym roku albo za 2 lata. No trzeba będzie drastycznie ją przyciąć, bo już tu huragan troszeczkę nadruszył koronę, już ją zniekształcił i może po prostu połamać. Także takie katalpy od czasu do czasu można drastycznie przyciąć. A tak na dzień dzisiejszy, to cóż, dobrze posadzić. Jeżeli glina, to jest filmik o tym, jak sadzimy w glinie, czyli robimy góreczkę pod drzewkiem, żeby woda spływała daleko od drzewa, żeby w tej niecce nic się nie zbierało, czyli żadnego dołka. Nie ma tam być wody. Jak już jakaś choroba nam dopadnie, to Ridomil Gold można ratować, ale najlepiej wszystkie drzewka, nie tylko katalpy, po prostu zaprawiać przy sadzeniu mikoryzą. To chroni głównie nasze drzewka, wszystkie przed chorobami grzybowymi. Weźcie las. Nikt tam nie pryska żadnym rydomilem, żadnym kaptanem, żadnym topsinem, a wszystkie drzewa zdrowe, żadnej fytoftorozy, żadnego parcha. Tam mikoryza załatwia całą tą sprawę. Sosny samosiejki gdzieś posiane na ugorze, póki nie mają tej mikoryzy w korzeniu, są żółte, blade i wolno rosną. W momencie jak się zarażą tymi grzybami symbiotycznymi, na przykład maślakiem, zaczynają rosnąć jak szalone. Także podstawa przy sadzeniu mikoryza i wszystko będzie dobrze. Do zobaczenia.